Mogę rzucić pracę, opuścić żonę i towarzyszyć Ci na koniec świata. Ale jeśli Ricardo wróci, to cię nie zastanie. Ojciec jest załamany. Rozumiem i usprawiedliwiam to, co mu powiedziałaś, ale jest już stary i ma głęboko zakorzenione poglądy. Mów co chcesz, ale jak na niego patrzę myślę o moim synku. Ricardo tak strasznie chciał mieć dziecko, rodzinę, bo nigdy jej nie miał. Rozumiesz wasko? Camilo, rozumiem twoją urazę do ojca Santiago, ale co z nami? Jesteśmy twoją rodziną. Nas też chcesz opuścić? Nie. Zostań tutaj, gdzie zawsze byłeś i czekaj na niego. Przyjedzie, jestem pewien. Po kilku dniach. Ni Nawet nie daliście mu imienia. Nie ze złej woli. Twój ojciec chciał je ochrzcić, ale... dziecko urodziło się martwe. Pomódlmy się. Anima Christi, ¡Santifícame! Corpus Christi. Santis Christi, me libra. Ángola lávame. Lévame. Dzień dobry. Chciałeś ze mną rozmawiać? Tak. Ale jeśli jesteś słaba, przyjdę jutro. Nie. Czuję się dobrze. Rozmówmy się do końca. Chociaż usiądź. Słyszałem, że byłaś w Garbansillo. Camilo, nie znienawidź mnie. Pojechałam na grób syna. Nie wiesz, jak mi przykro, że urodził się martwy. Gdybyś z moim ojcem, wiem, co sądzisz i co powiedziałaś ojcu, ale zrozum. Odejście z tym człowiekiem nie było rozwiązaniem. On jest moim życiem. Jeśli tylko to chciałeś mi powiedzieć nie, przyszedłem prosić cię o wybaczenie. Wiem, że moje czyny sprawiły ci ból. I choć uważam, że czyniłem to dla twojego dobra. Wolałabym, żebyś mnie zabił, niż mi to zrobił. Muszę ci jeszcze o czymś powiedzieć. Dobrze, ale mów krótko. Nikt cię nie poinformował, bo czekaliśmy aż wyzdrowiejesz. Coś się stało z Ricardem. Rita. Rita. Zmarła 3,5 miesiąca temu. W następnym odcinku na mocy tego dekretu informujemy mieszkańców Wyspy Koralina o wybuchu epidemii zarazy w sąsiedztwie La Tortuga i Santa Brigidy. los La Tortuga i Santa Brigida. Z tego powodu port pozostanie zamknięty dla nawigacji. To niemożliwe.